Ostatni dzień lata. No jest przepięknie. No jest naprawdę cudownie dzisiaj. Taki właśnie momencik na spacer po Helu. I słuchajcie, po prostu nie wierzę. Jeszcze filmy porządnie się nie wgrały. Nawet nie wiem do końca, co tam się dzieje. A już dostaję pogruchy, że za pokazywanie tych miejsc przed chwileczką zadzwonił do mnie jakiś gorliwiec, nadgorliwiec i uprzejmie mnie ostrzegł, że za pokazywanie tych miejsc, za nagrywanie tu filmów dla was skończę tak jak prezydent Gdańska Adamowicz. No nie wiem, czy ten człowiek jest z pełna rozumu, czy nie, rzucając takimi ciężko karalnymi obietnicami. No ale w każdym bądź razie odzew jest. Także pokazuję wam jeszcze właśnie kolejne miejsca. Tu naprawdę docierają tylko zagorzali opalacze, korzystający z uroków Helu i samotności. Przychodzą sobie w to miejsce, opalają się latem. W każdym bądź razie miejsce jest jak na załączonym obrazku. Jest tu po prostu przepięknie. Nocowaliśmy tu kilkanaście razy. Powiem wam, jest tu, akurat nie w tym miejscu, jest niesamowita aura, tu się czuje niesamowity spokój. Było to miejsce obserwacyjne. Tu musicie też sobie, oglądając te filmy, wyobrazić to wszystko bez tych krzaczorów, bez tych drzew. W latach 50. wszystkie stanowiska ogniowe były odsłonięte, plantowano wręcz przedpole ogniowe, żeby nie było żadnych drzew, żeby strzelcy i obserwatorzy mieli idealne pole obserwacyjne. Teraz wszystko jest to zasłonięte, przyroda to ładnie wchłania, czas zaciera ślady. Jeszcze parę dziesiąt lat i to będą piękne, urokliwe lasy. Może ktoś tam jeszcze będzie pamiętał historię pod warunkiem, że za 50-60 lat jeszcze będziemy istnieli jako ludzkość. Bo sami widzicie, co się dzieje i my, jako ludzie w swojej doskonałości, niszczymy perfekcję, która nas ogarnia. Niszczymy naturę. Jak można wydać wyrok śmierci w imię wygody i konsumpcji na coś takiego? Ale niestety my, jako zachłanny i pazerny gatunek, to właśnie robimy. Ciągle jest nam mało, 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 ale kiedyś to mało odbije nam się wielką czkawką. Jeszcze kiedyś zapłaczemy rzewnie za krąpką, pajtką suchego chleba. Teraz nam już szynka nie smakuje.
Także taki widok w ostatni dzień lata.